Pomysł na to, żeby mieszkać na wsi, się zrodził właściwie z, z, głównie z powodów ekonomicznych, bo tańsza była działka tutaj zdecydowanie, na nią nas było stać. A dom taki drewniany to nam się zawsze marzył, żeby mieć taki domek. I, i, i znaleźliśmy go też w dobrej cenie pod Białymstokiem. Dom jest zbudowany z bali drewnianych, składanych, łączonych na jaskółczy ogon. I tak też rozłożyliśmy go tam pod tym Białymstokiem z pomocą trzech panów Janków, majstrów. Włożyliśmy go na dłużnicę, tak zwany duży samochód. Przywieźliśmy tutaj, tutaj nam te belki zrzucili. Potem czas składania, no i też nie bardzo wiedzieliśmy, jak, jak się to zabrać, to było ponumerowane oczywiście, był jakiś tam plan, ale zadzwoniliśmy w końcu po tych cieśli spod Białegostoku, ja ich ubłagałam, żeby jednak mi pomogli, ale niestety musiałam po nich jechać do Białegostoku, zabrać ich i ich młotki i siekiery i przywieźć tutaj i potem jeszcze musiałam ich odwieźć. No ale złożyli to w tydzień. Zrobili wszystkie ściany, cztery ściany i, i dach złożyli, taką konstrukcję, samo drewno. A wnętrze domu robiliśmy już, już sami, tutaj z pomocą naszych przyjaciół, którzy nam pomagali kłaść podłogi, robić ściany, murować. Wspólnymi siłami doszliśmy do tego, co jest teraz tutaj. Przy projektowaniu tego wnętrza bardzo skupiliśmy się na tym, żeby na, na dole, na parterze było rodzinne miejsce, czyli kuchnia z salonem połączona. Jest jeszcze taka mała biblioteka, która jest jednocześnie gabinetem i pokojem komputerowym, i spiżarnia, która jest jednocześnie pralnią i spełnia jeszcze kilka funkcji. A na górze są cztery sypialnie, każdy ma swój pokój i jest też łazienka.
Kuchnia jest zbudowana głównie z murków ze starej cegły i wypełniona jest szafkami, które są zrobione z płyty, wsadzone, zamontowane między, między cegiełki. Zastanawialiśmy się też nad podłogą w kuchni, bo zazwyczaj to musi być jakaś taka, jakiś materiał, który jest łatwy do zmywania i do utrzymania w czystości, ale jednak zdecydowaliśmy się na deski, które są w reszcie tego pokoju. Miało nigdzie nie być kafli, wszędzie miał być naturalny materiał w miarę możliwości. I tak powstało taki, taka rama ze szkłem, a pod spodem jest tapeta przyklejona do ściany. To był pierwszy stół, który zrobiliśmy i cały czas z nami jest. W międzyczasie mieszkaliśmy w kilku mieszkaniach, zanim tutaj się sprowadziliśmy ostatecznie do swojego własnego domu. Cały czas z nami był. Też trochę przez pewien czas był naszym biurem, także też pełnił taką funkcję przez pewien czas. No a teraz w końcu już jest u nas w domu i nam służy. Krzesła znalazłam na rynku i są to chyba krzesła z jakieś indonezyjskie albo kolonialne, nie wiem dokładnie. W każdym razie były bardzo fajne i zakupiłam. To jest jedyna rzecz, której nie robiliśmy sami. Drzwi w domu, te, które są na dole, to były oryginalne z tego domu, przez nas oczyszczone i zawoskowane. Natomiast okna też były stare, też były oczyszczone, ale jak przyszło do, do montażu, to się okazało, że jednak nie da rady ich zamontować tutaj, także musiały być wymienione na nowe. Jak większość rzeczy w tym domu, także kominek zrobiłam sama. Wykonałam go z płyty ogniotrwałej, takiej jak przeczytałam w instrukcji. Pomalowałam go na biało, może to nie był zbyt dobry pomysł, ale nawet jak się pobrudzi, to można go jeszcze raz pomalować. Wkład do kominka jest kupiony w markecie. Był to najtańszy wkład, który był dostępny, ale wydaje mi się, że spełnia swoje wszystkie funkcje, jakie miał spełniać. Tutaj obok w pokoju znajduje się biblioteka, która powstała właściwie z potrzeby też takiego miejsca, ponieważ razem ja i Adam mieliśmy bardzo dużo książek jeszcze z domów rodzinnych i one przez kilka lat leżały w Bąkowie, właśnie tam, gdzie mamy stolarnię w kartonach, już zaczęły gnić pomału, więc musiały być na takich półkach. No i potrzeba była też pokoju komputerowego i miejsca, gdzie można sobie spokojnie usiąść, zamknąć się i odpocząć od zgiełku codziennego. Jest to osobne miejsce schowane na samym końcu domu, już wychodząc z kuchni i z salonu można się schować, zamknąć za sobą drzwi i, i super się zrelaksować pośród książek.
Do domu przychodzi bardzo dużo gości, zwłaszcza teraz, jak dzieci poszły tutaj do szkoły. Mają bardzo dużo znajomych i wszyscy tutaj siedzą. Właśnie też chyba spowodowane to jest tym rozkładem tutaj jednak, bo on zachęca do, do siedzenia. Często bardzo grają w ping-ponga na tym stole. Muszą najpierw uprzątnąć, bo zazwyczaj na nim jest spory bałagan. Dzisiaj wyjątkowo jest porządek. Ale sprzątają sobie. Ja kupiłam im też taką siatkę do ping-ponga i grają. To jest nasz stół, który jest z nami od wielu, wielu lat i mam nadzieję, że wiele lat nam jeszcze będzie służył. I pokażę Wam, jak odnowić stół, żeby wyglądał tak jak nasz. Do wykonania takiego stołu potrzebne będą szlifierka, oczywiście z papierem ściernym, rękawiczki, pędzel, wosk i oczywiście stary stół. Do wypolerowania wosku potrzebna jest bawełniana szmatka. Stół należy wyszlifować albo bardzo dokładnie lub mniej dokładnie, zależy jaki efekt chcemy uzyskać. Ja chciałam uzyskać efekt porowatego drewna, nie całkiem wyszlifowanego na gładko. I taki oto wyszedł. Zostawiam ślady po kornikach i wszystkie ślady, na których widać czas, który upłynął na tym stole. Do woskowania stołu używam wosku pszczelego o wybarwieniu ciemny brąz. Dziury po kornikach wypełniam całe woskiem i wtedy jest dopiero widoczny efekt tych dziurek i, i, i korników. Wosk zabezpiecza stół przed czynnikami atmosferycznymi i, i podczas użytkowania, ale nie jest aż tak bardzo wytrzymały jak lakier. Niestety trzeba woskowanie powtarzać co jakiś czas. Przed następnym woskowaniem, kiedy wosk już się zużyje, bo po jakimś czasie się niestety ściera, nie trzeba szlifować powierzchni, którą się woskuje. Nadmiar wosku wycieramy bawełnianą szmatką, po czym musimy całą powierzchnię dobrze wypolerować, aby nabrała połysku. I gotowe. I mamy piękny stół.
To jest nasza balustrada, która powstała też z pewnej potrzeby, żeby było widać to, co się dzieje na dole i na dole, żeby było widać to, co się dzieje na górze i żeby nie zabierała przestrzeni wizualnej. Na górze są cztery pokoje, każdy ma swoją małą sypialnię. Za tą szafkę, którą pomalowałam sama, wygraliśmy w gazecie wnętrzarskiej narożną kanapę, która stoi na dole. To jest nasza sypialnia. Tu są szafy, trzy podzielone nieporówno, dwie są moje, jedna jest Adama. Szafy, w których się mieszczą wszystkie ubrania. Szafy są podzielone na szuflady i na część do wieszania. To jest jedyny pokój w całym domu, w którym jest telewizor, ale nie mamy też telewizji, dzieci oglądają sobie filmy na D V D. Historia mebli z duszą zaczęła się dziesięć lat temu od renowacji mebli, które znalazłam w domu moim rodzinnym w Oliwie, gdzie mieszkałam z babcią i z rodzicami. I, i tak trwa do dziś. W międzyczasie dosyć dużo się zmieniło. Mieliśmy dwie stolarnie, różnych ludzi do współpracy. A teraz jesteśmy tutaj pod Gdańskiem i robimy meble. Są to meble dla indywidualnych klientów do, do domów, ale i także do hoteli, pensjonatów. Wykonuję te meble razem z mężem. Firma ma już w tej chwili dziesięć lat. No i jesteśmy bardzo zadowoleni z naszej profesji. Zazwyczaj robimy nowe meble, ale znajdujemy się akurat w magazynie rzeczy, które czekają na swój czas. I tutaj znajduje się stół do renowacji, który właściwie ma już położony nowy fornir, czeka tylko na wykończenie. Ja siedzę na kanapie, która czeka na tapicera. Obok stoi stół wykonany techniką mozaiki, który zrobiłam już jakiś czas temu. Za mną znajdują się meble, które wymagają renowacji. Tutaj jest toaletka. Tutaj jest już pomalowana część łóżka, a z tyłu stoi ławeczka, która czeka również na tapicera.